Dzień dobry, to ridi862 i moja ekipa, zapraszamy na Fortnite'cika oddziały. Miłego oglądania.
Nie, to nie ten, to nie ten.
Ja na plażę lecę, nie?
Ja lecę na hotel.
Dobra, ja tam
To znaczy tutaj, a potem na plażę.
Ja tam.
Ciekawe, czy ktoś tam będzie.
No pewnie ktoś może jedna ekipa albo dwie.
Mówię ci, trzeba, Arikos, musimy się wytrenować, będziemy kierować ludzi. Kiedyś. Kiedyś.
<laughs>
Ale w sumie nie, bo poziom wszystkich w Fortnite się zwiększa, nie?
No jak się grało w czwartym sezonie, to wszyscy byli bambikami.
No, to wtedy byliśmy dobrzy. W tamtych czasach byliśmy dobrzy. Mogliśmy się tak nazwać, że jesteśmy dobrzy, nie?
No tak.
Teraz?
10 fragów na gierkę, nie?
No to ładnie się dało.
Nie no, ja tyle nie wiem, czy na początku sezonu fajnie się grało.
Przez jakiś czas tak było, nie?
Na początku tego.
I pamiętam, jak gdybym miał 16 kili, ale ty mi ukradłeś 10 kili, nie?
Tak. Chodź.
Wszystkich obijałem do 10 HP, a ten mi podbierał kilofem albo
A ja
No to ładnie.
czymś.
kiedyś rekord tam zrobiłem kiedyś na 12 fragów, ale się wtedy cieszyłem.
No to wtedy zrobiłeś, jak mi kradłeś.
Tu masz. Wdzięczny, tu chodź. Tu masz skrzynkę. No to ładnie to.
Był rekord, jak mi kradłeś itemy, no. Znaczy kile.
Wdzięczny, tu masz.
Hej.
Weź sobie. Weź sobie. Weź sobie!
Ol. Nie, jak się zwolni miejsce, to lubię kwiatki przyjdzie.
No to też ci wezmę zaraz. To idź tam, ja idę na górę.
Czemu nie chcesz grać z nauczycielem? Chłop fajny, jest ogarnięty. I co, że nauczyciel?
Powiedz koledze, że ja jestem takim specyficznym nauczycielem, że nie ma takich dużo.
On jest specyficznym, że rozmawia z po prostu takim specyficznym podejściem ma i w ogóle.
Co się stało, wdzięczny?
Takich dużo nie ma.
Nie. Mam bandażownicę, aby ktoś chciał.
Nie, to jest informatyk.
Mam.
Aha, informatyk to spoko, rozumiem.
Rozumiem. Zieloną.
Pomocy, ja mam tutaj dwóch.
Już idziemy. Wdzięczny, ruszamy się stąd.
O, wiedziałem, że nie dam rady. Miałem 10 HP.
Chodź, nie mam tu, chodź do gościa, muszę mu pomóc.
Mhm.
Blisko tutaj jest u ciebie.
Tak, ale wiesz, że to jest nielegalne, lubię kwiatki.
Gdzie on jest?
O, tam masz, tam masz. Plecy ci może zrobić zaraz. O, tu widzisz tutaj.
To wdzięczny jest. A tu.
A, dobra.
Zabiłem tu jednego chłopa, który miał RPG i był głupi, bo mnie z
Gdzie ty masz tą kartę swoją? Tutaj.
Podnieś moją kartę, dobra?
niego nie walnął.
Ja już jestem. Okej.
Dzięki.
Okej, chłop dostał na minusie z RPG.
Gdzie on jest?
Leży.
Dobra.
Umarł od razu, już nie miał nikogo.
Spoko.
Tak, ja jednego tam u nich powaliłem.
Dobrze, bardzo ładnie, opaki.
Tu apteczka leży, jak ktoś nie ma HP, a ja mam 3 jeszcze.
Ja cię może pójdę podniosę.
To idź go podnieść, lód tu jakiś znajdzie. Ja mam dobrą pompę.
Tak, tu jest sporo lutu.
Ja mam epicką pompę, nie?
No właśnie. A mogę tą niebieską?
Wyrzucę to.
No możesz, możesz. Bierz wszystko, co chcesz.
Mam 20.
Ale nie no, tutaj już Ridi zabrał, ale...
Ja już idę. Ja ci oddam zaraz.
Dobra.
Masz tu.
Okej, bardzo dziękuję.
Okej, korzystam na apteczkę na 24 HP. To już w sumie lepiej nie, bo strefa może być.
Mam 20. Chodź, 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 chodź. Chodź. Tu masz. Widzę, widzę, idę właśnie.
Kewiki, jak ktoś chce, to niech do mnie przyjdzie, to dam jednego.
Kewiki by pasowały, chłopaki. Ja też mam, dobra, spoko. No tu jest zielona.
Nie wiem, tu leży kewik, jak ktoś chce.
Ja mam.
I snajpa.
Ziku, idź po popytki. Po snajpę biorę.
A gdzie są potki?
Ja ci rzucę. Proszę jedną na razie.
A, tam, dobra.
I na górze tu są. Tutaj jeszcze ktoś ma. Tam chyba. Tu gdzieś był.
Okej. A, bo my strefę mamy. To ja biorę apteczkę, bo
Tak, tak.
Ja mam dwie jeszcze.
brakuje mi 2-4. Ale już wezmę.
A gdzie tutaj jest ten? Maszyna do ulepszenia.
Nie chcę.
Ile macie kili?
Ja mam nie zero.
Ja mam jeden.
Okej, wywalone w tą bażnicę.
Wiecie, gdzie jest tutaj ten automat, co można w nim ulepszyć bronię?
Właśnie szukam.
Tutaj, czekaj.
O, ja chyba tutaj.
Tam?
Tutaj był? Nie, chyba.
Chyba typy.
To wdzięczny. Nie, tutaj gdzieś nie był czasem. Wdzięczny. Gdzie jest ten automat do broni?
Że ja potrzebuję jeszcze materiałów dużo.
No, pamiętasz?
Tak to bym sobie ulepszył pompę i bym miał też epicką.
Chłopie, pasowałoby mi też, a nie wiem gdzie jest.
Może w hotelu.
A on nie był tu gdzieś bliżej tego? Tutaj gdzieś.
Okej, nie wiem.
Muszę zrobić zdjęcie na komórce, sobie trzymać tu gdzieś, gdzie są te ulepszacze.
Po prostu weź sobie zdjęcie z mapy.
Tak, chcę zrobić, bo normalnie nie pamiętam. Tu nie był.
Spunktowane.
Nie wiem, chłopcy, a mi też pasuje, bo zmienić to.
Chyba w tym domku jest, jeżeli dobrze pamiętam.
O, P90 tam jest.
MK. Nie, jest.
Dankę za P90.
Ktoś tam strzela? To nasi?
Nie, to nie nasi.
No właśnie.
Idą, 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 idą tutaj.
Powaliłem jednego.
Okej, leży jeden. Lasera dostał.
Przeiłem go tak samo.
Okej, gdzie jest reszta? Bo jednego zabiłem, jednego Wdzięczny zabił. Ej, Wdzięczny, zostaw tego Skara. Skar jest mój.
A ja mogę amunicję do pompy?
Tak.
Idzie, idzie gościu. Ale dostał prawie.
Masz tu ammo do pompy, łap.
Tu chłopaki.
Okej, to tam jest już easy.
Za drzewo.
Super.
Podjeżdżam. A, powalony, to jeszcze ktoś tu jest.
Wdzięczny masz. Chłopy, z ammo do snajpy byście zostawili chociaż z 5.
Tam wziąłeś tą ammo do shotguna, co ci wyrzuciłem?
Tak, wziąłem.
Z tej strony gdzieś są jego typy, bo widziałem, że w tą stronę się sturlał.
Chłopcy, snajpę dajcie. Ammo do snajpy, proszę.
Mam 60.
Ja w ogóle nie mam.
Dziku, masz, dam ci to. Niewiele tu jest, ale zawsze trochę.
Chodź tu, ja ci mogę dać 60, bo nie
Dziękuję.
Ja nie mam.
korzystam.
O, strzelają.
A nie, nie 60, 30, sorry.
Dzięki, chłopaki. Plecy gdzieś mamy.
O, zabity, zabity. On chyba w ogóle... O, miał jakieś tam bronie. To ja idę chyba.
Ja ci dam, chodź.
Ma ktoś rakiety?
Nie mam.
Ja nie
Mam. Proszę.
A wiecie, że mi brakuje tylko epickiego tego? A gdzie ty to rzuciłeś? Co ty rzuciłeś? A, rakiety. Nie.
Chodźcie, chłopaki, powoli.
Brakuje mi tylko epickiego RPG i będę miał full EQ epickie. Nie licząc apteczki.
No to fajny zestaw. Dobra.
Wszystko z sypów oprócz P90, które dostałem od tego wdzięcznego.
mam. Ja mam tylko MK i pompę. <laughs> Ale to mi w zupełności wystarczy.
A. Jakiś słup. Się zastanawiam, czy to chłopa z daleka mi to
Ja też się zmieniałem. Chłopcy, ja idę po ammo. Bo tu będą skrzynki. Tu będą skrzynki. Tu powinny być te wielkie. Małe są. Ja wam powyrzucam to, co wam trzeba.
Jakie wielkie.
Proszę, chłopaki.
Ja bym potrzebował do MK trochę.
To wasze. Do M-ki już się dzielę. Proszę. Tyle więcej nie mam, połowę ci dałem.
Dzięki.
Mam 80.
A to ja mam 260, mogę ci trochę dać.
To rzuć nam, bo ja mam 80 tylko do M-ki.
Czekaj. Podejdź tutaj.
Bo że tu jeszcze będą. Nie ma. Jest skrzynka jakaś. Jest tutaj potka.
Ready.
Idę, idę, dzięki.
O, ja mogę tą potkę?
Ty masz najmniej. Nie, Michał ma najmniej.
Ja mam najmniej.
To nie wypije.
A, to masz.
Bo mi małej brakuje.
Ja mogę ci to wyrzucić, bo ty to lubisz. Czy nie lubisz, dziku?
Nie, ja tego teraz... Może Michał nie weźmie to, bo on potrzebny jest. Bo on ma chyba P90.
A, niby...
50. Chcesz?
Możemy iść na przyjemny park.
Ma ktoś cegłę dać?
To chodź.
Albo metal, bo mam tylko drewno.
Proszę.
Ja też bym właśnie potrzebował cegły. To bym mógł sobie ulepszyć pompę tam na...
Tyle.
Ej, wdzięczny!
Chodźmy tam na przyjemny.
Dzięki.
Zobaczymy, ile kosztuje ulepszenie.
Ej, bez przesady.
Masz.
Dużo mi tego dałeś.
Ej, Michalos, masz.
Gdzieś ty masz? Chodź, ja ci dam. Masz. Weź sobie.
Harpuny? Nie, nie mam miejsca.
To ja wezmę.
Bierz to i to. Dobra.
Jest jakaś górka w strefie, jakiś high ground.
Ja chciałem iść tutaj do tej stacji, żeby sobie broń jak poulepszyć, jak ktoś chce.
O, ja nie mam tego, bo wam oddałem te macy.
I RPG. I RPG sobie ulepsza. Co chciałeś ulepszyć?
Pompę. Mi brakuje kamienia.
A Ridi? Co chciał?
Ja bym chciał tą MK. Tylko że nie mam już metalu, bo wam dałem beton. I metal.
No to metal tu łatwo uzbierasz.
A ja to zaraz nazbieram 50, to jest mało, to dwa auta i będę miał.
Okej, niebieskiego tego RPG i robię fioletowego RPG.
Kamień.
I fioletowe EQ mamy.
Michał, dasz mu 20 betonu wdzięcznemu, bo nie ma.
Już, czekaj, już kopię. Już mam.
Jak tam nie mam już.
Drewno niby coś mam, ale ulepszałem teraz te.
Ja na MK, znaczy na MK na tą. Jeszcze mi brakuje chłopaki, dwa, to sobie zaraz zbieram. Na kałacha. Ja zielonego.
Dawajcie tam na górkę, bo tam jest high ground. Tam.
Czekaj, ja jeszcze potrzebuję trochę kamienia.
Tam jest jedyny high ground.
Dobrze, za chwilkę, za chwilkę.
Nasi, to nasi.
To ty, Michalos, czy nie?
Nie.
O.
Strzelają do nas.
A, Dikos już waliłem ci RPG na pomoc.
Gdzie oni są w ogóle?
Nawet nie trafił. Okej, idziemy pomóc.
Gdzie oni są w ogóle?
Uwaga, plecy.
Też mam.
Właśnie o nich mówię.
Glutki.
Da mi ktoś jeden kamienia?
Glut dostał 48. Glut dostał 48.
Ej, Michał, zdaj jeden kamienia. Jeden kamienia.
Nie mam nawet wiele. A na co ci jeden kamienia?
No chciałbym sobie ulepszyć.
Okej, leży jeden.
Leży tutaj też przy nas. Leży kolejny. Ej, no daj, na pewno masz jeden kamienia stąd.
Tego co ostatniego.
O, jest.
Nie, nie mam, mam naprawdę zero.
No dobra, ja już mam.
Kolejny typ. A, bo to przecież były plecy. Nie idźcie po lód, idziemy mu pomóc.
Idą, idą chłopaki. Wjechali tu na chatę.
Z Adrianem i z dwoma ludźmi z internetu.
Tutaj na dole.
Z dwoma ludźmi z internetu. Ja zaraz przyjdę. Albo dobra, idę do was.
Dobra.
Ale debil.
Dobra, zabiliście ich już, tak?
Ale nie, bo chłop celował i nie zauważył, że to ja.
Zostawcie mu trochę lutu, chłopaki, bo on ma mało.
A, dobra, to tutaj masz kolejny lód.
Dobra, bo on tam już ten porobił ich, ale mało ma.
Nie no, mogę mu coś dać, jak sam czegoś potrzebuje. Bo mam wszystkiego pod dostatkiem. Oprócz...
Są.
Złota pompa. To ja mam epicką, to już tam nawet nie będę szedł.
Biorę. No to co, teraz zmieniamy EQ na całe złote, nie?
To jest... Ej, tylko nam zostało trzy osoby.
Wdzięczny masz tu kewy. Dobrze.
Mówię, że to ostatni raz chyba, że nam jakoś pójdzie.
Chodźmy tutaj Chodźmy tutaj na tą górkę. Tu jest taka trochę wyżyna.
Ja mam 430, także się podzielimy spokojnie. Tu chodźcie, macie tą pompę.
Ja mam 500. Okej, ja już nic nie potrzebuję. Mi taki lód wystarczy.
Nie, mam z 400, spokojnie, ja mam już dużo.
Dwa typy nam zostały.
Tak, super by było, byśmy to ogarnęli.
I ja ich właśnie widzę.
Oni się walczą ze sobą, także nie mogą być przeciwnikami.
A gdzie oni są?
Tutaj.
Tak, są przeciwnikami.
Tam. Tam. Bo oni do siebie strzelali, także możemy coś tu zrobić fajnego.
No to może być Winek.
O?
Fajnie by było.
Hmm? Tak, teraz wina robimy.
O, tam są.
Wygraną.
Powaliłem, sklepowałem gościa, spadł na ziemię, nie wiem jak tam żyje, nie żyje.
Okej, czyli są razem.
Na dole tu jest.
Lecę i walę im RPG na łeb.
Czekajcie, czekajcie.
Tak, spam ich RPG-iem, Michał. Ja już tutaj jestem blisko niego.
Nie. Chodź do nich, chodź do nich, chodź do nich. Jeden nam został, jeden nam został.
Okej, ostatni typ.
Chłopaki, dajcie sobie strzelić chociaż.
Adikos go już zabijesz.
Daj mi go dobić.
Nie, ja chcę go.
O, aleśmy wygrali.
Kurde.
Królewskie zwycięstwo, chłopaki, jeden kill.
I mówię, że to ostatni raz chyba, że wygramy.
To teraz nie wrzucę, bo mi nie zdążę przerobić. Znaczy tego przespać. Chłopaki, dzięki za meczyk, piękny meczyk był. Dziękuję, kochani, za uwagę. Mam nadzieję, że się spodoba. Do usłyszenia, papa.